Kolejny prequel ze świata Egzorcysty, który jest lepszy? Dzisiaj przedstawię Ci horror z dwa tysiące czwartego roku pod tytułem Egzorcysta Początek. Horror opowiada o tym, że ojciec Merrin przeżywa kryzys wiary i wyjeżdża na badania archeologiczne w Afryce, gdzie poszukuje starożytnego artefaktu. Opis brzmi dosyć podobnie jak do Dominion, a to jest spowodowane tym, że to jest Dominion, tylko że nagrany rok wcześniej i lekko inaczej wygląda fabularnie. Ale zacznijmy najpierw od reżysera owego horroru. Renny Harlin jest ogólnie odpowiedzialny za dziewięć już wyreżyserowanych horrorów, z czego cztery z nich powstały przed owym Egzorcystą. I to nie są byle jakie horrory, przykładowo horror Więzień z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, Koszmar z ulicy Wiązów, czwarta część z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku oraz Mindhunters, również z dwa tysiące czwartego roku. Ponadto później wyreżyserował Tragedia na przełęczy Diatłowa z dwa tysiące trzynastego roku, horror found footage, który osobiście polecam, oraz już zrecenzowany na moim kanale The Strangers, chapter pierwszy z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. A zatem owy reżyser ma jakieś doświadczenie już w reżyserowaniu, ale mam wrażenie, że nie on tutaj grał pierwsze skrzypce. Natomiast scenarzystów mamy aż trzech. Alexi Hawley, którego Egzorcysta był pierwszym scenariuszem w jego karierze, więc wcześniej nie miał żadnego zaplecza scenarstwo pisarskiego, a w przyszłości już zaczął pisać tylko i wyłącznie scenariusze do pojedynczych odcinków różnych seriali. Więc nie wygląda to dobrze. To może drugi scenarzysta, William Wisher, który napisał scenariusz też do Egzorcysty jako pierwszy swój scenariusz, ale co ciekawe, rok później napisał scenariusz do recenzowanego już Dominion, więc pewnie wszystkie kalki, które mamy w obydwu filmach, to jego zasługa. I napisał też w dwa tysiące dwudziestym piątym scenariusz pod Terminatora z D L C do gry Mortal Kombat jeden. Okej. No to może nadzieja tkwi w ostatnim scenarzyście, Caleb Carr, który jako jedyny z tych trzech scenarzystów ma jakieś zaplecze. Mianowicie w dziewięćdziesiątym pierwszym napisał scenariusz do filmu telewizyjnego Bad Attitudes i w dziewięćdziesiątym ósmym do kolejnego filmu telewizyjnego The Osiris Chronicles i również jest odpowiedzialny za obydwa egzorcysty, czyli Egzorcysta Początek i Dominion. No i po Dominion <laughs> kolejny zaczął pisać po prostu scenariusz do pojedynczego odcinka jednego serialu, więc ich kariery poszły w dziwnym kierunku po Dominion. Ogólnie samo zatrudnienie takiego reżysera i takich scenarzystów do jednej z najbardziej ikonicznych horrorów lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, żeby wskrzesić tą markę, to jest jakiś nieśmieszny żart. Natomiast ten horror ratuje obsada, a mianowicie mam tutaj na myśli kilku aktorów. Stellan Skarsgård, który swoim nazwiskiem jest dosyć popularny i mamy tutaj na myśli ojca jednego z aktorów, który aktualnie występuje jako Pennywise, który bardzo lubi grać w horrorach, a to jest jego ojciec, który lubi grać, przykładowo ostatnio zagrał w serialu Andor, albo w Dune, albo w Thorze, więc to jest aktor, który potrafi grać w filmach i ma bardzo, bardzo, bardzo bogatą filmografię, jeśli chodzi o aktorstwo. Już przed samym Egzorcystą Początek wystąpił przykładowo w Polowanie na Czerwony Październik, Deep Blue Sea z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, nawet Time Code z dwutysięcznego roku. Ponadto jest też jeden ciekawy aktor poboczny, który pojawił się tylko w wersji Egzorcysta Początek, a w Dominion już nie. Ben Cross, który jest nie aż tak znanym aktorem, ale wystąpił w horrorze, który już na swoim kanale recenzowałem. Mianowicie Bezbożny z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku i strasznie nie wiem czemu Ben Cross wystąpił w Egzorcyście Początek jakiegoś tam szemranego typa, ale nie wiem czemu ciągle na niego patrzałem, widziałem księdza z Bezbożnego, więc trochę zabawnie. Natomiast kolejnym pobocznym, i to już taki bardzo pobocznym w tym filmie aktorem, to jest David Bradley, który przykładowo jest znany z serii o Harrym Potterze, więc ci aktorzy niestety w tym horrorze nie dowieźli i aż jestem tym zszokowany. I teraz są różne rozkminy, która część jest lepsza. Przede wszystkim Egzorcysta Początek jest o wiele, wiele lepszy, jeśli chodzi o efekty specjalne. Przykładowo hieny, które się pojawiły w obydwu częściach, to w tej części są o wiele lepiej zrobione, wyglądają bardziej naturalnie, nie wyglądają jak, jak jakieś dziwne, doklejone, sztuczne stworki, jak to było w przypadku Dominion. Efekty specjalne, które są związane z egzorcyzmem i ogólnie z opętaną osobą, też są o wiele lepsze. Przede wszystkim tutaj wygląda to bardziej horrorowo, makabrycznie i tak dalej, a w Dominion wyglądało to komicznie, sztucznie i przypominało mi te żółte ślepia psa w intrze z Gęsiej Skórki serialu z lat dziewięćdziesiątych. Natomiast też to jest trochę usprawiedliwione tym, że z tego co słyszałem, Dominion jest po prostu zrobiony z gigantycznymi cięciami budżetowymi oraz czas ich gonił i zrobili premierę tego horroru jeszcze zanim dopracowali efekty specjalne. Ale mimo to ja oceniam efekt końcowy, a nie to, ile dani ludzie od efektów specjalnych mieli czasu. Więc jak mówiłem, Egzorcysta Początek jest o wiele, wiele lepszy pod kątem efektów specjalnych i nie tylko.
To jest film, który powstał rok wcześniej, przed Dominion. Akcja samego horroru rozwija się dużo szybciej, bo przykładowo w Dominion działa się w połowie filmu, dopiero taka mała akcja. A tutaj mamy prawie od samego początku, gdzieś tak od piętnastej, tam dwudziestej minuty już się zaczyna normalnie akcja i zaczyna się dziać i jest straszniej. No właśnie, jest straszniej. Kadry są bardziej mroczne, obrazy są bardziej brutalniejsze, ogólnie śmierci w tym filmie są bardziej brutalne i to od razu widać, co jest oczywiście na plus, jeśli chodzi o horror. W przeciwieństwie do Dominion mamy tutaj więcej tajemniczości i mroku niż przygody. Tutaj tej przygody jest trochę mniej i to jest oczywiście na plus dla horroru. Nie tylko sceny śmierci są brutalniejsze, ale sam motyw retrospekcji jest o wiele bardziej brutalniejszy, co też lepiej nam przedstawia w ogóle dlaczego i z czym się zmagał główny bohater. Jest to bardziej traumatyczne przeżycie. Wszystkie sceny, nazwijmy to dodatkowe, które się nie pojawiły, nie pojawią w Dominion, są o wiele lepsze i ciekawsze i bardziej rozwijają więcej wątków i ogólnie jest straszniejszy. Przede wszystkim cała fabuła jest o wiele bardziej straszniejsza, dokładniejsza i o wiele przyjemniejsza i co, i co najważniejsze, z tego co słyszałem, ma więcej wspólnego z oryginalnym Egzorcystą niż Dominion, co jest tym bardziej na plus, bo widać tutaj te motywy związane z egzorcyzmem i demonami i tym podobne. Przykładowo lepsze było też pokazanie szaleństwa jednego z bohaterów, które było w Dominion bardziej pokazane w taki szybki sposób, tak na pstryknięcie, że nagle pokazano go jako szalonego i tyle, a tutaj jest to rozwijane, pokazane trochę z jego perspektywy to szaleństwo i jest to bardziej wyjaśnione, co jest oczywiście na plus. I nie rozumiem, czemu ta część jest niżej oceniana niż Dominion, który jest według mnie o wiele, wiele gorszym horrorem przede wszystkim. Jest mniej straszny i mniej klimatyczny, natomiast Egzorcysta Początek jest dużo bardziej mroczniejszy, straszniejszy i przede wszystkim brutalniejszy. Tak się prezentuje przód kasety, tak się prezentuje grzbiet kasety, tak się prezentuje tył kasety. Jeśli się zastanawiasz, którą część obejrzeć, czy Dominion, czy Egzorcysta Początek, to preferuję osobiście Egzorcysta Początek. Ze względu na to, że właśnie brutalniejszy, ciekawszy, mroczniejszy i się tak nie dłuży jak Dominion. To jeśli szukasz horroru o egzorcyzmie, przygodzie, ale przede wszystkim w mrocznych klimatach, brutalniejszych i tajemniczych, no to to jest horror definitywnie dla ciebie i śmiało mogę ci go polecić. Natomiast tak jak jest napisane na przedniej części kasety, czyli Egzorcysta Początek, tak rodzi się zło. Jest to oficjalny sequel filmu Egzorcysta. Co za tym idzie, jeśli nie widziałeś filmu Egzorcysta, który fabularnie dzieje się jakieś trzydzieści lat po wydarzeniach z Egzorcysty Początek, no to śmiało wejdź na moją recenzję i sprawdź, czy ci się spodoba Egzorcysta oryginał. I czy on faktycznie jest takim dobrym, kultowym horrorem. Ponadto zapraszam Cię też na mojego Patronite'a, link w opisie i oczywiście wszystkie pieniądze z Patronite'a idą na abonament do V O D oraz na kasety V H S z horrorami i D V D z horrorami. Dzięki czemu na tym kanale będzie o wiele więcej recenzji różnych zapomnianych i możliwe, że ciekawych horrorów, więc zachęcam.